siódma piętnaście. Teraz będzie bardzo wdzięczny, drodzy Państwo, temat. Znamy terapię zwierzęce, prawda?
Znamy.
Hipoterapia, psy, koty, tak, tak, tak.
Dogoterapia.
To są wspaniali terapeuci.
Ale teraz o terapii, której ja bym się osobiście nie domyśliła, że tak można, a jednak egzotyczna terapia dla pacjentów po zawale serca na oddziale rehabilitacji kardiologicznej Szpitala Miejskiego w Gliwicach do standardowych ćwiczeń i psychoterapii cały czas dołączają nowe zajęcia relaksacyjne.
I w placówce od dawna chorzy mogą uczestniczyć w zajęciach z medytacji, jogi, tai chi, ale teraz do koszyka doświadczeń dołączyła papugoterapia.
Egzotyka receptą na stres, oprócz leków i ćwiczeń terapią szum skrzydeł. Dźwięki rodem z dżungli mają koić nerwy po zawale serca.
Niektórym to rozweseli, bo to no tak myślisz, jak to tam pójdzie dalej tymi ćwiczeniami, z tym leczeniem. I tak to już trochę trochę odskocznia jest, tyle do przodu.
Taki przerywnik niesamowity dla mnie, bo człowiek ma takie obciążenia różne w głowie siedzą mu, a tu takie ciekawe, takie odprężenie wręcz, nie? Widać, że, że takie dzikie stworzenie pierwszy raz mnie widzi, a ono jakby taki przyjaciel mały był, no.
Na oddział rehabilitacji kardiologicznej razem z papugami wnoszą pozytywne emocje.
Troszeczkę właśnie porwanie pacjenta w jakiś bardzo oddalony teren, pozaszpitalny, żeby po prostu ktoś zapomniał o Bożym świecie. No staramy się, żeby troszeczkę było Karaibów w takich polskich warunkach.
Ponad połowa pacjentów po przebytym zawale świeżo ma zaburzenia bądź lękowe, bądź depresję i ci pacjenci zdecydowanie na tego typu eventy reagują pozytywnie, są bardzo przyjaźni wobec tych zwierzątek i myślę, że to bardzo pozytywnie wpłynie na ich podejście do życia, motywację do ćwiczeń, motywację do zdrowego stylu życia.
Bo chore serce oprócz klasycznej terapii potrzebuje często zdrowych relacji, a czasem poczucia szczęścia i prostej dziecięcej radości z niespodzianki.
Cudne. Ty zapowiedz, bo ja się za bardzo wzruszyłem.
Do, dokładnie, dokładnie tak, ale ja też się wzruszyłam, drodzy Państwo. E, myślę, że, <laughs> ale myślę, że damy radę.
Dobrze, to ja szybko. Grzegorz Rakowski, Fundacja Skrzydlaty Raj. Już był, widzieli Państwo w materiale, teraz na żywo z Katowic.
Ale pan Grzegorz nie jest sam. <laughs> Komu tam możemy, z kim się możemy przywitać jeszcze, panie Grzegorzu?
Mamy tutaj Pamelkę. Pamelka to jest Katalina. Piękna taka papuszka, hybryda. W naturalnym środowisku w ogóle nie występująca, ale usposobienie takich papug jest no, przeurocze. Tak jak widać, jest po prostu zupełnie taka inna.
Panie Grzegorzu, ja mam, ja mam szybko, przepraszam, mogę?
Dokładnie tak. Oczywiście.
Ja mam pytanie, bo to, że taka papugoterapia dobrze działa, no to na pewno. Natomiast czy trzeba te papugi w jakiś sposób selekcjonować, bo jedne lepiej znoszą takie wizyty w szpitalu, a inne gorzej? Czy generalnie te papugi, które są u pana w Skrzydlatym Raju, to, to po prostu każda z nich ma poczucie misji i jest w stanie spokojnie taką wizytę w szpitalach na oddziale kardiologicznym przebyć?
To znaczy nasze papugi są ręcznie karmione. One są wszystkie ręcznie karmione, w związku z czym są bardzo takie oswojone, przyjazne. Natomiast na pewno nie wszystkie gatunki nadają się do czegoś takiego. Zauważyliśmy, że kakadu bardzo przeżywa dzieci. Dziwne, prawdziwe, ale kakadu potrafi naprawdę przeżywać kontakt z dziećmi, zwłaszcza leżącymi. Tam, gdzie były oddziały, na przykład, gdzie dzieci chodziły, dla niej nie było problemu. Natomiast zauważyliśmy na jednym oddziale, gdzie były dzieci leżące, ta papuga przychodziła się tulić do chorego dziecka. Później bardzo to papuga przeżywała i no, postanowiliśmy, że kakadu raczej nie, nie będziemy dawać. Natomiast ary są idealnym zwierzęciem takim, które de facto, tak jak widać, one są bardzo przyjazne, one chcą być, że tak powiem, mieć duży kontakt z ludźmi i psychika właśnie ich troszeczkę się nie zmienia przy kontakcie z dziećmi, z dorosłymi.
A jak reagują, a jak reagują właśnie pacjenci?
Nie ma tego większego problemu.
A jak reagują pacjenci? Pytam o to w kontekście, czy nie boją się tak dużego stworzenia ptaka. Wiadomo, że ptak zawsze jest taki nieosiągalny, no w końcu lata, no ma taki dość sporawy ten dziób.
Ostre szpony, tak, ostry dziób.
Tak, tak. Zauważyłem, że głównie się boją, przepraszam, że tak powiem, kobiety. Mężczyźni są troszeczkę bardziej ufni. Natomiast jeżeli idzie się do szpitala, nie ma tej bariery. Byliśmy ostatnio właśnie bardzo mile zaskoczeni na oddziale kardiologicznym, gdzie Tam byli po prostu bardzo, powiedzmy, dorośli ludzie i baliśmy się w ogóle, jak to wyjdzie. Przecież to nie jest dziecko, nie możemy zabawiać, nie mamy jak pokazywać, co papugi potrafią, jak się zachowują. Natomiast było to bardzo miłe przeżycie, bo wbrew pozorom każdy chciał papugę wziąć na rękę, każdy chciał ją przytulić, każdy chciał ją pogłaskać, co widać na filmie. W związku z czym to było zupełnie takie odmienne, takie bardzo bezpośrednie.
A jak długo, a jak długo trwa taka terapia?
Zaskakujące. Sam się przyznam, że dla nas to było zaskakujące. To jest wszystko uzależnione, czy ktoś jest bardzo komunikatywny, czy mniej, bo niektórzy chcą dotknąć papugę i po prostu odejść gdzieś tam z boku, bo są takie osoby. Natomiast my nie ograniczamy czasu. Jeżeli już jedziemy do takiej placówki, nie mamy wyznaczone, że do godziny piętnastej gdzieś mamy czas, a później uciekamy. W związku z czym to jest uzależnione bardzo indywidualnie od pacjentów.
Ara się już chyba cztery razy odezwała, jeśli dobrze liczę. Pamelka, co ona może komunikować w tej chwili? Ona jest zadowolona z tej, z tej wizyty, czy, czy to jest jakiś odgłos, że już chce kończyć?
Pamelka. W chwili, w chwili obecnej bardzo jest, w chwili obecnej jest bardzo zdenerwowana. Jest w nowym miejscu, gdzie świecą jakieś lampy, w związku z czym jest to dla niej troszeczkę dziwne.
No właśnie. No właśnie.
Natomiast co chciałbym powiedzieć? My mamy papugi, które mają, które potrafią pięćdziesiąt wyrazów. One potrafią dokładnie komunikować się. Czasami one nam mówią, co chcą, czyli mniam, mniam. Czasami mnie wołają po imieniu, czasami nawet przeklinają, żeby oznajmić, że coś im się nie, nie podoba. To jest, one po prostu wychwytują wszystko. Łącznie od telewizora po szczekające psy gdzieś na dworzu. Też kiedyś byliśmy bardzo zdziwieni, że mamy psa w domu. Byliśmy przekonani, że mamy drzwi otwarte, a to po prostu pie, papuga zaczęła szczekać, żeby po prostu naśladować jakieś tam dźwięki, żebyśmy do niej przyszli prawdopodobnie.
Panie Grzegorzu, a ja mam jeszcze takie...
One są bardzo komunikatywne.
Panie Grzegorzu, mam takie pytanie, które dotyczy terapii. No bo wiemy, że inaczej reagujemy na taką terapię u psychologa, a inaczej, tak jak mówił Maciek przy okazji spotkań ze zwierzętami. Czy szybciej dochodzi się do zdrowia psychicznego po takim kontakcie?
To znaczy, moja przygoda się zaczęła od tego, że ja byłem bardzo chory.
Kupiłem papugę i zauważyłem, że to mi pomogło. Później mieliśmy hodowlę. Ta hodowla przerodziła się troszeczkę w takie jakieś na portalach społecznościowych streamingi i tam sami pacjenci oddziałów dziecięcych zaczęli nas prosić, żebyśmy przychodzili do szpitali. Więc to jest bardziej wymuszone nawet od pacjentów. Zauważyłem, że wbrew pozorom te wszystkie dzieci bardzo skutecznie zapominają o Bożym świecie. One bardzo szybko na przykład przechodzą świat y, takiej papuzi, gdzie od, y, przeskakują w, powiedzmy w taki świat piracki, stąd ten mój ubiór. Y, natomiast y, to na pewno jest zupełnie odmienne, bo, bo w tym momencie zapominają o troskach, o, czasami nawet o bólu. Daj, na przykład my dajemy jakieś zawsze monety pamiątkowe. One są traktowane jako talizman przez dzieci. One później do nas się odzywają nawet po kilku tygodniach, miesiącach, żeby po prostu nam powiedzieć, że pamiętają o nas, że mają tą monetę i to im coś pomogło. Miło, że to coś takiego działa może jak placebo.
Panie Grzegorzu, to jeszcze szybciutko, jeszcze szybciutko, ale jeżeli działa, to, to tak powinno być.
Mhm.
Jeszcze szybciutkie pytanie na koniec. To ile w Fundacji Skrzydlaty Raj Pamela ma koleżanek, kolegów? Ile papug liczy fundacja?
Oj, tam mamy trzydziestkę. W chwili obecnej mamy trzydzieści papug.
Uuu, czyli Pamela może też wypoczywać czasami.
Za każdym razem tam, gdzie... Tak, tak. Za każdym razem, gdzie wychodzimy, to jest zupełnie inna papuga. Pamelka jest dzisiaj pierwszy raz na wyjściu. Ona z nami jeździ do znajomych w odwiedziny, natomiast ona nigdy nie była jeszcze w szpitalu, ale za każdym razem inna papuga, inne, że tak powiem, ptaszysko jest brane, żeby po prostu nie obciążać troszeczkę psychicznie też tych ptaków.
Pięknie dziękujemy.
Oczywiście one są wyselekcjonowane, żeby one były takie...
No naturalnie. Naturalnie. Panie Grzegorzu, Pamelko, pięknie dziękujemy. Grzegorz Rakowski z Fundacji Skrzydlaty Raj i Pamela Ara byli Państwa gośćmi.
Tak. Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.